Cześć, to ja, Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszne, w sumie nie wiem co, możesz tego użyć jako chlebka, jako przekąski. Zobacz sam. Zaczynamy od awokado. Awokado musi być miękkie. Wkładamy do miski, następnie kroimy ser w cienkie paseczki, a następnie na takie małe kawałeczki. I tutaj polecam kupić ser w plasterkach. Możecie również kupić w kostce i po prostu go zetrzeć. Wsypujemy do awokado, dodajemy sok z cytryny, aby awokado było nadal zielone i całość dokładnie łączymy. Czas na ostatni składnik, jakim jest jajko, wbijamy i ponownie mieszamy. Wszystko przygotowane, więc wykładamy naszą mieszankę, naszą masę na papier do pieczenia. Ja z podanych składników zrobiłam sześć niewielkich placuszków. I teraz tak, niektórzy prażą, niektórzy nie prażą. Ja jestem z tych osób, które lubią troszkę podprażone te nasionka, więc posypałam od razu nasze placuszki sezamem i nasionami chia. No czasem mi się zdarzy. <laughs> Wyciągamy nasze gotowe placuszki, voila, są naprawdę przepyszne. Teraz zobaczcie, jak wyglądają po upieczeniu, są bardzo giętkie, ale chwilkę możemy poczekać, aż wystygną i dopiero zaczynamy robić nasze kanapki. Na nasz placuszek wykładamy serek śmietankowy, roszponkę i fueta. To jest po prostu wisienka na torcie, <laughs> naprawdę uwielbiam tą kiełbaskę, kupuję ją w Biedronce, jest przepyszna. No i możemy jeść. Ja Wam życzę oczywiście smacznego. Dziękuję, że tutaj ze mną jesteście. No i do następnego, kochani. Pa! I jak zawsze zapraszam na Babanaketo na Instagram.